Jest to czytanie dla Kasieńki na temat związku. Jak widzimy tutaj otwarta Księga Mądrości, czyli związek karmiczny, bardzo dobry, bardzo ciekawy, w sensie właśnie pozytywnym przede wszystkim. Już pierwsze przesłanie anielskie. Już patrzymy sobie dalej. Już patrzymy. Kasieńka i ten mężczyzna. Ty ciągle masz jakby jakieś takie lęki, całkiem bezpodstawne. Jest miłość, jest działanie, jest mądrość, jest pójście do przodu. On jest taką osobą bardzo poświęcającą się i domu, i rodzinie, bardzo pracuje, aczkolwiek często podchodzi takim krytycyzmem do siebie, od siebie za dużo wymaga i stąd może być taka frustracja. Natomiast jeżeli chodzi o związek, jest to mężczyzna bardzo ambitny, jest to mężczyzna bardzo ciepły, jest to mężczyzna, który właściwie tutaj poświęca się pracy i rodzinie. Może właśnie czasami tak jakby poprzeczkę w stosunku do siebie podnosi bardzo silnie, natomiast w stosunku do ciebie ja nie widzę. On ze wszystkim możesz liczyć na niego, jeżeli chodzi o wsparcie, jeżeli chodzi po prostu o takie rozmowy. Naprawdę taki fajny związek jesteście na zasadzie takiego, powiemy, zespolenia i dusz, i ciał. Tutaj zawsze możesz liczyć na niego, zawsze możesz liczyć na nie tylko jakby wsparcie, ale też no, widać, że on zapatrzony jest i w ciebie, i w dziecko przede wszystkim. Tylko u niego czasami jest taka frustracja. On jest doskonały, jeżeli chodzi o pracę czy inne rzeczy, natomiast frustruje się bardzo szybko, z tego względu, że on chciałby dużo rzeczy naraz, jeżeli chodzi o pole jakieś profesjonalne, a tak się nie da. Tak się nie da. To jest proces. Natomiast jeżeli chodzi o związek, cudownie. Spójrzmy sobie teraz dla Kasieńki, jakie jest przesłanie od opiekunów duchowych. Już patrzymy sobie. No proszę, zapytaj pomocne duchy. Cudowna karta, czyli zapytaj swoich opiekunów duchowych, swoje dobre duchy przede wszystkim tutaj o wiele rzeczy. Spójrzmy, jaki kolor Ci towarzyszy. No proszę, jest kolor lawendy. Spokój się, wiadomo, lawenda uspokaja. Słuchaj spokojnie, zostaw emocje. Po prostu jesteś zmęczona czasami. No tutaj do mężczyzny absolutnie jest wzorem taki naprawdę wzorem, jeżeli był w klasie, czy kiedyś powiedzmy chodził do szkoły, to na pewno bardzo dobrze się uczył. Był wzorem, zawsze dostawał świadectwa z czerwonym paskiem, był takim wzorem do naśladowania. Pozdrawiam.